Jeszcze wam powiem, że mam taką przygodę. Podjechaliśmy na stację, bo już mi się paliwo kończy. Zostało 37 km do pustego baku, ale chcę wam pokazać, nie mogę otworzyć klapki. Otwieram samochód, samochód mam otwarty. Zamykam, otwieram. Witajcie, rozpoczynamy trzeci dzień w Fatimie i zobaczcie, jest sobota. Ile przyjechało autokarów, samochodów. Także jak widzicie, na niedzielę, na weekend zjeżdża się bardzo dużo ludzi i jeszcze cały czas przyjeżdżają. A pokażę wam, w co moje dzieci się bawią. Tutaj mają rydwan, lejce. Może nie są lejce, to są jakieś paski do ciągnięcia i Szymuś siada, a one go ciągną.
Powiedz wio. Powiedz wio. Wio.
Fajnie, fajnie, ale Szymuś szczęściarz. Woźnica. Wio. O kurde, <laughs> łapać go, bo zaraz uderzycie w jakiś samochód. <laughs> Kasia idzie. Dobra, może tak szybko nie jeździcie, bo jeszcze w coś wjedziecie. Nie macie hamulców. Jak widzicie, zdjęliśmy sobie rowery. Będziemy jeździć dzisiaj po Fatimie rowerami i z wózkiem. Przyczepiony mamy dyszel i zapinamy się. Ale zanim będziemy miasto zwiedzać, najpierw przetestujemy prysznice tutaj na następnym parkingu. Jedziemy się teraz wykąpać. Tylko Kasia Anię wsadzi i jedziemy. Po lewej mijamy sanktuarium i jedziemy. Jest naprawdę mnóstwo ludzi dzisiaj. I proszę Państwa, zaraz za sanktuarium jest napis WC Sanitarios i ten mały budyneczek to jest właśnie to, tam są prysznice. Słuchajcie, troszeczkę zła wiadomość. Wprawdzie toalety są, tutaj są takie umywalki, troszeczkę przypominają prysznice, ale prysznicy nie ma. Nie, są tam, widać było, że coś tam było. Nie, to nie prysznice. Ale jest zamknięte tak czy siak, więc poddajemy się i chyba jedziemy na kemping. Słuchajcie, znaleźliśmy, były 100 metrów dalej, tam jest bazylika, nie wiem, czy wy to widzicie. Tam jest sanktuarium i tutaj już jesteśmy. Pokażę wam to na mapie, bo naprawdę to jest ważne dla niektórych. Tu jest to sanktuarium, to tutaj, my byliśmy tutaj, to nie ma tego w tym miejscu. Jest tutaj, gdzie trójeczka. I idziemy.
Pokażę ci.
Pokaż mi.
Patrz, tam nic nie ma.
A tu jest jakaś pani, bo to jest damskie, ja nie wchodzę. Idziemy, idziemy. To są prysznice wszystko, Kasia?
Tak, tutaj za tymi drzwiami.
<laughs> Chodzi się jak do baru na Dzikim Zachodzie. No, na Dzikim Zachodzie.
Dobrze.
W tym? Dobra, Ania w tym. Zobaczymy tylko, jak to wygląda. Takie prysznice. Przepiękne. I za darmo. Dobra.
No i słuchajcie, jest tylko otwarte kilka, żeby nie wybrudzić. I oni tak właśnie tu robią, że też kilka toalet jest, bo jeszcze nie ma aż tak dużo.
Aha. Otwartych, no. Dobra, no to kąpiemy się. Do zobaczenia po kąpieli. I tak wykąpani możemy zwiedzać Fatimę. Dzieci też już wykąpane, bawią się w chowanego. W tym tutaj lasku oliwnym. Ale powiem wam, że tutaj niby jest zakaz rozkładania namiotów, ale ludzie sobie stawiają namioty i też tutaj nocują na tym placu. Tak wymyśliłem łączenie roweru z przyczepką, żeby nam ktoś czasem jej nie odpiął. Znaczy w takim miejscu to raczej jest mało prawdopodobne, chociaż pod latarnią najciemniej, jak mówią. Więc wolę sobie zapiąć taki rower i mieć spokojną głowę. I jeszcze tutaj mam zapięcie, ale zobaczcie, co mi się z kluczykiem stało. <laughs> Ale na szczęście działa. Odblokowane. Dolejemy. Ze źródełka sobie dolejemy, proszę.
Tato, daj mi coś do jedzenia.
Dobra, coś musimy znaleźć. Na razie nie mam nic. I jesteśmy pod Aldim. Zapiąłem rowery i wózek w taki sposób. Fajnie, nie? Powiem wam, że Aldi jest 700 metrów za sanktuarium. Tam jest sanktuarium, tu jest Aldi. Co, Kasia, do jedzenia kupujemy?
O, nie wiem, ale mi się rzucił syrop z agawy w oczy.
Syrop z agawy. A co to jest agawa?
Ponoć do koktajli tak dodają.
O, taka roślina.
No taki słodki jest ten syrop.
Wróciliśmy do przyczepy, bo dzieci zgłodniały. Kupiliśmy sobie taką sałatkę i taką sałatkę. Także będziemy jeść teraz troszeczkę warzyw i owoców. Ania może tak dużo nie, bo nie wiem, jak to smakuje. A Kasia robi jeszcze mięsko na patelni. Tak jak mówiłem, tamtą czarną patelkę zgubiliśmy gdzieś. Ktoś nam zabrał przy umywalkach. Więc musimy sobie na tej starej radzić. I Kasia mi kładzie, proszę Państwa, mięcho.
Na razie tyle, reszta musi dojść.
Dobra. Dziękuję. Jeszcze kupiliśmy dzieciom kukurydzę, bo uwielbiają, brokuły i winogronko. I kompocik z tego, najważniejsze.
Z wiśni pyszne i drylowane.
Z wiśni. Drylowany od razu, bez pestek.
Magda, to było moje miejsce.
Magda, nie. Sprawa wygląda tak, że moje dzieci nie za bardzo chciały znaleźć ten domek tych dzieci. Ale ja się przejechałem, zrobiłem gdzieś z 1,5 kilometra. No i jest taki, nie wiem, taki rejon zaniedbany tutaj. Domy opuszczone. Tutaj coś się zawaliło. Zobaczcie.
Jest tu bardzo, bardzo biednie. Tu jest jakiś domek też opuszczony na sprzedaż. I za 200 metrów będzie chatka właśnie Franciszka i Hiacynty, bo to było rodzeństwo, a Łucja była ich kuzynką, z tego co doczytałem. I dojeżdżam, zaczęły się jakieś sklepiki. Miejsce docelowe jest po prawej stronie. Chyba to. Casa de Francisco and Jacinta, czyli tutaj. Takie niepozorne miejsce, powiem wam. Mój rower się spisał. Przyjechałem tutaj w 10 minut. Zostawię go tutaj. Zapytam, czy mogę wejść, bo już jest po 18. A do 18 jest czynne. Pani powiedziała, że mamy tylko minutkę, więc zajrzymy tutaj. Tutaj jest łóżko. Kto tutaj? Franceszko. To jest pokój Franciszka. Pani już zamyka. Zerknę jeszcze tu. To jest pokój Hiacynty. O, tutaj mieli kuchnię. O, jaki duży ten dom. Myślałem, że mniejszy. Tutaj jakieś fajne palenisko. Tutaj chyba ogień mieli. To jakieś łóżko. Jakie malutkie. Zobaczcie, jak to wszystko zasłonki takie. Tutaj też jakieś drzwi drewniane. Dobra. Ej, przepięknie tutaj. Muszę tu dzieciaki zabrać jutro. I tu jakieś schodki na górę. Na strych. A tutaj taka spiżarnia. Dobra, lecę, bo już zamykają. Thank you. Bye. Bye. Thank you. No udało się, <laughs> ale ja mam szczęście. Pokażę wam jeszcze, jak to z zewnątrz wygląda. Tu jest takie podwórko. Tam jest chyba ten ogród, gdzie się te dzieci bawiły. A tutaj obok już stragany i pamiątki. Pojedziemy jeszcze do domu Świętej Łucji. Jest 100 metrów dalej, tak widać na mapach. Zjeżdżamy z takiej górki, mijamy sklepy. Tutaj, proszę Państwa, zobaczcie, Casa de Łucja, czyli chatka Łucji. O, jak to pięknie. Idziemy zobaczyć. Tu jest informacja. A to jest chyba ta chatka. Jakaś zagroda. O, prawdziwe owce. Ja nie mogę. Ale zapach. <laughs> Lubię ten zapach zwierząt. Nie, to jest raczej obora. Oni chyba mieszkali tutaj. Ale jest zamknięte, bo jest po 18. Tak, zgadza się. To jest właśnie ten domek. Domek Łucji. I to jest ten biały. Niesamowite. 100 lat temu tutaj mieszkały takie dzieci, którym się Matka Boża objawiła. Z tego miejsca prowadzi taka dróżka. Sprawdzimy, co to za droga. Poço do Arneiro. Nie wiem, co to znaczy, ale przejdziemy się. Czytałem, że one po prostu tutaj w tym ogródku się potem bawiły, jak już stały się takie popularne i wszyscy chcieli z nimi rozmawiać, to rodzice ich nie wypuszczali na dwór, tylko się bawiły właśnie w takim ogrodzie oliwnym. I to jest chyba ten ogród tych rodziców. Tak, rosną tutaj oliwki, tak, drzewa oliwne. I doszedłem do miejsca, gdzie ludzie się modlą.
Odmawiają różaniec. Tu chyba było objawienie. A teraz pojadę przez Calvario Hungaro, czyli drogę, gdzie Łucja, Franciszek i Hiacynta pędzili swoje owieczki w miejsce, gdzie jest teraz sanktuarium, i tam zrobili właśnie drogę krzyżową. I dotarłem, jest tutaj parking i zakaz ruchu się zaczyna. Camino dos Pastorinos, czyli chyba droga pastuszków. Jest tutaj bardzo ładnie, można się tak wyciszyć od zgiełku tego miasta całego. A tak wyglądają stacje drogi krzyżowej. Przy drodze są nawet ubikacje. Także wszystko przemyślane dla pielgrzymów. Jest naprawdę tutaj superowo. Jak widzicie, sobota, godzina 19. Jest mało ludzi. Koniec drogi krzyżowej jest w tym miejscu. Jak widzicie, jest duży plac i taka kaplica. Tam u góry jest krzyż i Jezus jest ukrzyżowany. A tam jest mój rower. I z tego miejsca widać sanktuarium. Tam jest sanktuarium. Zrobię wam zbliżenie. Także jestem około 1,5 kilometra od tego miejsca. Jestem już w domu i gotuję kukurydzę. Tak nam wychodzi. Już 20 minut ponad się gotuje, więc trzeba ją wyciągnąć. Zobaczymy, czy będzie nam smakować. Dzieciaczki, jest bardzo gorąca, więc poczekamy, aż ostygnie, dobra? Zobaczcie, jaka para leci. Zapalimy światło. Tu nam się suszą ręczniki. Piesek je?
Nie przy ognisku.
Nie, nie jest, jest gorąca. Musimy poczekać. Talerze przyniesiemy. Piekarnik robi nam za szafkę. Proszę.
Au. Jedną, tata, jedną.
Ja robię tak, że dzieciom ucinam takie plasterki. Lubicie takie, nie?
Tak.
A potem obgryzamy dookoła, bo jakbyśmy taką obgryzali, to nam w zęby wchodzi i potem ciężko to wyciągnąć. A jak się tak... Ałaj, <laughs> jaka gorąca. Jak się tak okroi, to potem się fajnie obgryza dookoła tą kolbę, a kuleczki można łatwo zjeść.
Tata, mogę ja to zjeść?
Możesz. Ale gorąca, muszę sobie widelcem przytrzymać.
Ja to.
O, kamera leci, ale ją złapałem. Udało mi się. I teraz jak taką kolbę będziecie obgryzać dookoła, to wam nic w zęby nie wejdzie, a fajny ten miąższ jeszcze jest do obgryzienia. Także Ania już ma, proszę bardzo. Ale czekaj, gorące. Teraz zrobimy Nadię. Smacznego, dzieci.
Smacznego.
Słuchajcie, mała aktualizacja, jest nowy dzień, przyjechaliśmy tutaj całą rodziną i wchodzi się tędy. Tamto wejście, gdzie ja wchodziłem wczoraj, jest zamknięte. Cześć Kasia, w nowym dniu.
Hello.
I zobaczymy teraz dom Franciszka i Hiacynty od tyłu. Tu mają taki ogródek. Tu się wchodzi chyba. Ach, zamknięte jest. Zobaczcie, to są śliwki.
Zerwiesz?
No to może z podłogi weźmiemy. O, ta jest dobra, Ania. Proszę.
Ja też chcę sobie zjeść.
No to zjemy.
Daj mi ja.
Czekaj, znajdę taką fajną. Ta jest.
Tata, tak to naprawdę są śliwki.
No, jedz Nadisia, masz tą. No i nie wiem czemu, ale jest zamknięte, więc może jest siesta. Kasia zapytała w sklepie, o drugiej otwierają, czyli za 10 minut. To my sobie jemy śliwki, nie Nadia? Super. Wybierajcie takie ładne, nierobaczywe.
Zobacz.
No, ta może być.
Nie, nie.
Pokaż. Taka może być.
To wybierz.
Jakie fajne, takie malutkie te śliweczki. Zobaczymy, czy słodkie. Przepyszne. I niepryskane, i bez robaków. A jak jesteście ciekawi, gdzie 100 lat temu mieli wodę, to zobaczcie tutaj. Tu mają taką studnię w takim pomieszczeniu. I tam jest woda na dole. Ale to jest chyba deszczówka, bo widzę tutaj z dachu takie rurki poprowadzone. Tu i tu. I oni zbierali tą wodę w tym pomieszczeniu. A jak się przelało, to tutaj jest taki przelew i tutaj wylatywała. Ale zobaczcie, w którym roku ten dom został wybudowany. W 1888. Fajna data. A obok tego domu jest tutaj taka zagroda i tutaj pastuszkowie trzymali swoje owieczki. Ale jest zamknięte, ale wam tak włożę kamerę. I tam mieli swoje owieczki.
Mogę zobaczyć na
A da się to otworzyć, czy nie da się? Nie, zamknięte.
Nie ma. Nie ma, prawda?
O, pani otwiera. Godzina 14 wybiła. Dobra. Hello? <laughs> Hello. A Kasia już weszła, ja nie mogę, a my tu czekamy. Także ja już tu wczoraj byłem, ale dzieci bardzo tu chciały przyjść zobaczyć owieczki.
To jest Franciszek.
Słuchajcie, okazuje się, że Franciszek i Hiacynta mieli jeszcze rodzeństwo. Antonio, Manuel, Jose, Joao i Franciszek. Czyli tutaj jeszcze Franciszek chyba spał.
Joson to się czyta, Joson.
Joson, no. Bo tutaj jest napisane The Boys Room, czyli pokój chłopców.
A tu?
A po drugiej stronie, nie wiem kogo ten pokój. Pewnie też pokój chłopców. Ktoś tutaj spał. <laughs> Jakie wieszaki mają, haki takie. Wchodzimy jeszcze raz do spiżarni.
Widzicie? I to jest naczynie na oliwę, po polsku napisane.
Pojemnik na zboże.
Pojemnik na zboże i na oliwki.
Oliwki. Oliwę.
Łopatę mają? No mają łopatę. To jest fajne. Ciekawe na co to jest, nie napisali. Ale te schody są niesamowite, takie strome, nie?
Ojejku, moja babcia miała takie schody.
Tak?
Naprawdę.
Adisia, nie wchodź, bo już to jest zabytek, nie wchodź.
Nie, to jest
Kasia coś odkryła, co to jest?
solniczka do konserwowania wieprzowiny.
Solniczka do konserwowania wieprzowiny. Tam się wieprza wkładało.
Było mięso
Mogę zobaczyć.
i solili.
No.
Uła.
No, a Kasia znalazła jeszcze ławkę do kawałkowania świni. To jest ta ławka do świniobicia.
Gdzie?
To, tu się świnie kładło i zabijali świnkę. Na obiadek.
Taca na jelita, z których robiono kiełbasę.
Ile jest? 4 owieczki, a wczoraj były 2. Ale fajne. Ta jest w ciąży. I co, fajnie, nie?
Ale fajnie sianem pachnie.
Czekajcie, ja pogłaskam. Joko fojowo. Joko mięciutka, normalnie jak mech.
Pokaż.
<laughs>
Mogę zobaczyć?
Troszkę mokra.
No, pogłaskaj. To ja cię podsadzę, Kasia.
A kiedy ona urodzi?
A nie wiem.
Urodzi?
No nie wiemy kiedy, ale
Nie, dzisiaj nie. To poczekajcie, teraz Nadinka głaska. Ania, odejdź.
Dzisiaj nie urodzi.
No, jeszcze za wcześnie chyba. Boi się trochę. Tutaj się wchodzi i mamy taką zagrodę. Tam jest piec, pewnie chleb piekli.
Szymona się wyjątkowo boi.
Wchodzi się tym bocznym wejściem. Co tu jest? Przędza, aha. Tutaj robili sobie ubrania. To jest Łucja, jak już jest starsza.
W tym domu mieszkała siostra Maria Łucja od Jezusa i Niepokalanego.
Tutaj mieli piec. No.
Poduszki.
Tak, pokój sióstr Łucji. Teresy, Marii i jakiejś tam innej. A to pokój Łucji i Karoliny. A tutaj pokój rodziców. Wszystko jest po polsku napisane. Pokój rodziców i dla dziedziusia jeszcze jest małe łóżeczko. Sióstr Łucji. Tereski, Marii i Glorii. Chodzimy jeszcze po tych stepach, gdzie tutaj pastuszkowie wypasali owieczki, ale bym się wywalił. Ale chciałem wam pokazać piękne drzewo tutaj, to korkowe, bo tutaj dokładnie widać, jak robią korki do win. To jest to drzewo. To jest takie puste, jak stukam. I tutaj robią pewnie kółko w ten sposób, że ten korek jest po prostu średnicy grubości tej kory. To przepiękne jest. I tak chciałem wam pokazać.
Bawimy się w chowanego. Co ci się wbiło, Szymuś?
Wybiło.
Gdzie ci się wbiło?
No tu.
To czekajcie. Szymusiowi się coś wbiło. O, jaka wielka mrówka tu idzie.
Dalej.
Uciekamy.
8, 9.
Dobra.
Soka!
Wkładaj.
Soka, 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 soka. Jaka mrówka Szymonowi się wbiła?
No, nie, mrówka się nie wbiła, tylko szła. Przepiękne są tutaj te tereny. Można się zrelaksować w ciszy. Szkło znalazł Szymuś. Może to jest Łucji. Łucja tu jadła z tego szkła sałatkę od mamy. I wyszliśmy.
Co się wybije?
Znowu ci się wbiło, zaraz sprawdzimy. Tutaj Kasia wcina jabłko. To co, Kasia, jedziemy gdzieś dalej, nie?
Tak, opuszczamy Fatimę.
Opuszczamy Fatimę. 4 dni tutaj byliśmy.
Nie planowaliśmy, nie?
Powiem wam, nie planowaliśmy być 4 dni, ale jeden dzień to za mało. Tutaj niektórzy w jeden dzień chcą zobaczyć wszystko. Są tak zmęczeni, przemęczeni, że ich w ogóle to nie cieszy. Tutaj naprawdę 4 dni to jest minimum, żeby tutaj być. Także cieszymy się, że mamy przyczepę kempingową, bo mogliśmy dogłębnie zwiedzić Fatimę. A teraz jedziemy już na kemping, znaczy na parking i odjeżdżamy stąd. I tak, rowery już mamy zapięte. Teraz pojedziemy do sklepu zrobić zakupy. Odłączyłem więc przyczepę od haka. Nadia, gdzieś ty weszła tutaj. <laughs> Chodź, zdejmę cię. Jedziemy do sklepu, do Aldiego na zakupy i już będziemy odjeżdżać. Co?
A kupić nam bańki?
Bańki, kupimy bańki. I jeszcze chcemy jechać do myjni samochodowej, bo zobaczcie, ten samochód jest strasznie brudny. Nie da się takim jeździć. Co, Nadia, chcesz wejść na dach? Ale on jest strasznie brudny, zobacz, jak ty tutaj się ubrudzisz. No fajnie. <laughs> Samochód odpalił po 4 dniach nieużywania.
Brawo!
Brawo.
<laughs> Nie popsuł się!
No nie popsuł się. Zobaczcie, jaką mamy szybę. Aż się boję spryskiwaczy użyć. Ale zobaczymy, co się stanie.
Nie, tam iść.
O, jak przykleiło się. Nie da się tego zmyć.
Tutaj w ogóle nie pryska.
Tak? To nie pryska. Dobra, jedziemy na myjnię.
Czyli taką mamy niespodziankę z Fatimy.
No.
<laughs> Zaklejona.
Drzewo nas osikało. Taka brudna szyba, nie da się jechać. Słuchajcie, podjechałem pod myjkę, ale zapomniałem, że mam bagażnik dachowy, więc nie mogę jechać na szczotkową myjkę, tylko muszę na Karchera jechać. Więc będziemy szukać. A tak wygląda Pingo Doce w Fatimie. Jak widzicie, skończyła nam się woda do picia, więc wzięliśmy 6 butelek, papier, ciasteczka na drogę, ziemniaki i cornflakes. Jest godzina 21 i dopiero teraz się zwijamy, ponieważ poznaliśmy tutaj fajnego Polaka, wypiliśmy kawkę, no i nam zeszło po prostu, także teraz się zabieramy. Sprawdziłem światła, działają, Kasia jeszcze ogarnia w przyczepie, dzieci zapięte, więc zobaczymy się w następnym vlogu. Nie wiem, gdzie nas powieje, wiem, że jedziemy gdzieś w okolice Sintry, ale jeszcze nie wiem gdzie, także do następnego vloga, trzymajcie się.
Na koniec jeszcze wam powiem, że mam taką przygodę. Podjechaliśmy na stację, bo już mi się paliwo kończy. Zostało 37 km do pustego baku i jeszcze gimbal mi padł, ale chcę wam pokazać, nie mogę otworzyć klapki. Otwieram samochód, samochód mam otwarty, zamykam, otwieram, o, teraz się odblokowało, ale nie mogłem otworzyć i dziękuję forum Vectra Polska. Tam było napisane, że tam jest awaryjne otwieranie, więc można tutaj rękę wsadzić i zaraz wam pokażę. I zobaczcie, to jest ten bolec. Od tamtej strony jest taki uchwyt, że można go wciągnąć, także jakbyście kiedyś mieli problem z otwarciem tego, to można ręcznie po prostu wcisnąć od strony bagażnika. Także dziękuję forum Vectra, pomogliście mi, bo myślałem, że już nie zatankuję samochodu. Dziękuję bardzo, dobranoc.